Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj taki odcineczek bez druciarstwa. Będziemy składać grilla. I chciałem Wam pokazać, bo pewnie dużo osób się zastanawia, czy sobie nie zmienić takiego węglowego grilla na gazowego. Zobaczymy, czy warto coś takiego zrobić. Bo tak to człowiek wali, nieraz ze dwa worki węgla walę w ten taki betonowy grill. Trochę kurwa wychodzi. <laughs> Na jedno grillowanie nieraz dwa worki węgla idą. I zobaczymy, tutaj nie mamy węgla, nie brudzimy się, po prostu tylko pstrykacie sobie automatyczną taką zapalarką, zapala Wam gaz i już macie grilla bez żadnego rozpalania, bez dymu takiego w ogóle. Szukałem w internecie, czy ktoś wypowiedział się na temat tego, jak smakuje z takiego grilla, a z takiego. Z węglowego, a z takiego gazowego. Czy jest jakaś różnica w smaku, czy coś. Nie mogłem znaleźć w internecie czegoś takiego, żeby ktoś tak się na filmiku pokazał, czy jak. No tak. Żeby nie było, że to jakaś reklama, czy tam coś. Nie, kupiłem go normalnie, nie dostałem go za darmo, żeby nagrać filmik. Nie będę tego zasłaniał, tych kurwa nazw, teraz się będę pierdolił. <laughs> Blurował, czy coś tam. No dobra, no, bierzemy się za robotę. Może po tym filmiku się ktoś skusi i też sobie kupi takiego grilla gazowego. Myślę, że to dobra sprawa, nawet gdzieś tam w blokach. Nie mówię o takim dużym, nie? <laughs> Bo są takie mniejsze. Ale jak gdzieś w blokach na balkonie, to myślę, że nawet z takiego grilla gazowego pewnie można było korzystać. No tak, o. Niby to z kwasówki. Mam nadzieję, że chuj go zaraz nie strzeli, kurwa. <laughs> Ale ciężkie to, o. Może to i z kwasówki jest. Kwasówka ciężka jest. Kolejne drzwi. Zamówiłem sobie z tym, z pokrowcem na niego. Nie wiem, czy będę z tego korzystał. Co my tu mamy? Gdzie jest instrukcja, kurwa? Wyrzuć. <laughs> O ty kurwa. Tu mamy otwór na butlę, więc to jest podłoga, ale to nie widzę, żeby to było z kwasówki. To już jest kurwa zwykłe. Tak mi się wydaje. Chciałem kupić duzi, żeby był trochę ruszt większy od tego mojego betonowego, bo tam troszkę się nie mieszczę z tobarem. No tak. Kurwa, tyle części. Masz zamiar kupić używany samochód, ale boisz się, że może być bity?
Zapraszam Cię na stronę carvertical.com, gdzie zrobisz sobie raport pojazdu, czy nie był cofany licznik, czy nie był kradziony, czy nie był samochodem jakimś służbowym, a zresztą zobacz tu.
Tutaj mamy przykładowy raport, gdzie znajdziemy przebieg pojazdu, czy nie był samochodem kradzionym, czy nie miał wypadków, czy nie był jakimś samochodem służbowym. Mamy wykrytą aktywność, kiedy został wyprodukowany, kiedy został pierwszy raz zarejestrowany, jakieś stłuczki czy coś, czy było wykryte, odnotowane. Samochód do czego był używany, typu czy nie był taksówką, czy nie był jakimś radiowozem, czy nie był używany jako szkoła nauki jazdy. Sprawdzenie bazy skradzionych pojazdów, czy samochód nasz nie był jakimś, nie jest jakąś <laughs> lewizną. Tu oczywiście przebieg mamy samochodu, czy nie był licznik cofany. Konserwacja, ostatnie zmiany przebiegu, no i uszkodzenia samochodu, szacowany koszt napraw, lista krajów, w których został samochód sprawdzony, jeśli oczywiście był za granicą. Sprawdzimy też sobie, jaka była wcześniej wystawiona cena za ten samochód, jego wyposażenie, czy ktoś czegoś tam nie powyciągał. No i jak ktoś ma pecha, trafi na zdjęcia, <laughs> czemu nikomu nie życzę. <laughs>
A więc jakbyś chciał sprawdzić sobie samochód, link do Car Vertical jest pod filmikiem.
Tu coś jest, tu coś jest.
To wyrzuć. O, to jest najlepsze teraz.
Jakie to wyciągnę? Tu jest jakiś ruszt. Muszę wysunąć to, bo takie ciężkie, że...
Kurwa, chyba przesadziłem. <laughs> Za dużo to jest.
Dobra. Kurwa, porysuję wszystko. Weź to. <laughs> Niektóre elementy są tylko z kwasówki. Oszukały mnie. Skurwysyny, jak zwykle.
Wydaje mi się, że trochę przesadziłem z tą wielkością. Kurwa. Może nie. Ruszt jest podobny do tego, co u mnie ten betonowy, tylko chyba taki kawałeczek szerszy jest. Tak mi się wydaje.
Dobre to może być.
Kurwa, nie widzę instrukcji obsługi.
<laughs> Jak to możliwe? O, kółeczka są. Jest instrukcja chyba jakaś. Jest, śrubeczki.
To nie wiem, co to jest. O, tak ma się prezentować elegancko. O, widziałeś? <laughs> I o ile majster dobrze złoży. Kurwa, człowieku. <laughs> Nie wiem, od czego zacząć. Dobra, może nie będę nagrywał. <laughs> W pół dnia będzie tu kurwa przy tym grillu spędzę. Holy shit, ile tu jest przykręcania? Ta, tam kurwa nie nagrywam. <laughs> Brytwanka. O, dobra, to już wiem, bo tego mi brakowało. Kolejna blacha. Kurwa, ile części tu jest. <laughs> Zaczyna mnie to przerażać, za dużo rzeczy tu jest. Jeszcze kurwa. <laughs> Człowieku. Miśka, za dużo elementów. <laughs> Chyba nie dam rady.
Ale strasznie masywnie wygląda, nie?
O.
Duży jest. Ty wziąłeś ten mniejszy.
Tak. Rwij pan. O kurwa. <laughs> Nie idź. Majster robi z instrukcją obsługi. <laughs> Bo bym nie dał rady tego ogarnąć. To może to jest. Nie. To? Też nie. No tu jest z takim trójkątem, a ja nie mam. Nie no kurwa, nie wiem. Co to jest? To jakoś tak. To jakoś tak. To przykręcam tu. Tam przykręcam, tam, tam, tam. O! Mam koncepcję dobrą. Tylko kurwa, czy to jest z tymi uszami? Takie trójkąciki. I one są M4 na 10. <laughs> Teraz wkrętarkę gdzieś zgubiłem. W tym gościu. M6. 12, 8 sztuk.
Muszę iść po śrubokręt normalny. Gwinty pozrybał. <laughs> Kurwa. Nie sprecyzowali jednej rzeczy, bo nie wiem, czy tutaj ma być wystające, kurwa, <laughs> czy na równo tą blachę z tym. Już żeś porysował. Gurbą. Nie no, muszę iść po wkrętarkę. Szlak mnie trafi zaraz. Gdzie ja rzuciłem końcówkę od wkrętarki? Szlak mnie kurwa trafi. Nie ma. Były dwie, nie ma kurwa żadnej. Tak daj pan. Kurwa, śrubki już mi brakuje. No i co, już źle złożyłem. <laughs> Kurwa. Ta powinna być po tej stronie, a ta powinna być po tej stronie. Bo teraz tam mam magnesy, a magnesy tu powinny być, kurwa. Holy shit. Muszę rozkręcać to. Inżynier, kurwa. Inżynier. Nie, też będzie źle. Tam są magnesy. No nie mów mi, że to też źle poskładałem. A idź pan, kurwa, chuj. Tu są magnesy. A już nie wiem sam. Dobrze było chyba. To idzie tu. To idzie tu tak, tak? Tu są magnesy. I ja tu muszę przykręcić, kurwa, też magnesy. Czyli tu jest. No dobra, to tak musi być, o. Czyli tak samo jak było, skręcam. Czy mi się wydaje? Kurwa, końcówki nienamagnesowane, jak mnie wkurza to wszystko. Nie no, źle jest, no kurwa, dziura jest nie z tej strony. Dobrze jest, tam pierdolisz. Trójkąciki są, są. Te nóżki są, są. Magnes jest. Cześć, cześć, Andrzej. O, te to porządne śrubokręty, namagnesowana końcówka, że nawet nie odpada.
Proszę.
Żonka mi kanapeczki zrobiła, o, <laughs> za ciężką robotę. Hops, majster dźwiczki montuje, proszę was. Powiem wam, nie spodziewałem się.
Kurwa. <laughs> Już żeś chciał pochwalić. A tu o, trzeba już dziurę powiększyć, bo nie zrobiona jest. Porządnie. <laughs> Co to, czemu to tak? Majster nabierci <laughs> śrubokręt. Coś dziureczka tutaj nie pasuje. Na zawias. Powiem wam, że solidna to jest robota. Spodziewałem się jakiegoś badziewia, że będzie, wiecie, wszystko tak po chu zrobione, a tu jest bardzo fajnie. Tylko tutaj nie wiem dlaczego. Tu jakby dziurka była za... Na jajowato wywiercona dziurka jest. Muszę po swojemu <laughs> zrobić. Może teraz wejdzie bolec? O kurwa. <laughs> Widziałeś? <laughs> Majster końcówką taką nawiercił dziureczkę. Pasuje. O. O ty kurwa. Ciężkie to jest. Hops. O człowiek, pa. Kurwa. A ja, co to jest zapalać? Gdzie jest jakaś zapalarka? Tuti, tuti. Gdzie to strzela jakiś prąd? Kurwa. Jak to działa? Ale naprawdę długo składam, już kurwa ze 2 godziny robię. No pierdol. Tutaj jest palnik gazu, że można sobie gotować jakieś pierdoły, zupy czy jakieś inne rzeczy. To by mi było niepotrzebne, ale nie ma takiego, nie widziałem takiego grilla dużego, żeby nie miał tego kurwa palnika. Wolałbym taką tackę niż ten palnik. Kuchnię mam na prąd, jak światło wyłączą, to zawsze można ugotować na tym. Awaryjnie. <laughs> Pa, pa, pa. <laughs> Kurwa. <laughs> Kurwa. Widziałeś? Luksusowo. Kurwa. Hops i tylko. Na skrzyneczkę jest, na butlę z gazem jest.
Coś kurwa tu mocno trzyma. No bardzo dobra robota. Majster już wszystko poskręcał. Tu mi tylko została jakaś płyta. Wszystko? Nie ma, nic nie ma. Zademonstruję wam, jak wygląda z tyłu, to wiadomo, że tutaj musi być jakiś tam przewiew. Tutaj proszę bardzo, palniczek, którego nie będę używał, ale nie było w sprzedaży <laughs> bez palnika, więc tak musiałem wziąć. Tutaj mamy taką tackę, niby na mięso czy na coś tam, ale o, tędy będą się muchy wpierdalać. <laughs> Więc i tak musi być mięso w jakiś sposób tam przykryte złotkiem czy czymś. Taki blacik, tu można sobie coś porobić. A teraz o, patrz ta kurwa, jaki grill. To jest jakieś tam żeliwne. Zastanawiałem się, na jakiej zasadzie to jest zrobione, jak ścieka ten tłuszcz wam, nie? Tu mamy te palniki takie. I one są osłonięte taką blaszką. I jak wam kapie tłuszcz, no to nie cieknie na palniki, tylko tam. Także to się myje. I tam od spodu mamy taką szufladkę, o, na tłuszcz skapujący. Tutaj mamy taką, o, hops, można sobie zdjąć. Tu wam już się, wiecie, za mocno już przypiecze, to sobie odkładacie tutaj i cały czas tam jakąś temperaturę trzyma. Bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy ten termometr jakiś tam. Zastanawiałem się, jak to odpala się, ale widzę, że to ma jakiś w sobie już iskrownik bezprądowy, że się... O, i teraz strzeliło. Coś krzywo, kurwa, tej majster poskładał. I teraz nie wiem, czy powinno się go w jakiś sposób wypalić na początku. Nie wiem, nagrzać do jakiejś temperatury, czy chuj wie. Tutaj mamy jeszcze mocowanie do rożna. Gdzieś to kupiłem, gdzieś położyłem. O, i tutaj mamy taką maszyneczkę. Proszę was, na prąd. <laughs> Nadziewamy sobie kurczaka. I to powoli nam się tak obraca elegancko i robimy sobie takiego z tego kurczaka z rożna. Też fajna sprawa, będę musiał kiedy przetestować. Pewnie w ogóle człowiek tego nie będzie używał, ale wziąłem zestaw taki z tym od razu, żeby było wszystko. Zobaczymy, może i kiedy zrobię jakiegoś kurczaka. Z ciekawości, jak to, czy będzie taki sam, jak w sklepach sprzedają. Taka sytuacja. Bardzo fajny grill, zobaczymy, jak będzie działało.
Majster przy gazie będzie butlę <laughs> podłączał. Zapalniczką się sprawdzi, czy nie ma wycieku. O! Tyle śrubek majstrowi dali gratis. <laughs> Albo nie podokręcałem gdzieś. Tyle zostało. Proszę bardzo, już temperatura nagrzana. Wypalam go trochę, strasznie się wypala tutaj, śmierdzi. <laughs> Nasmarowana ta blacha jakąś olejem czy czymś, nie wiem. Ale już się fajnie wykopciło. Fajna sprawa, bo tylko wciskacie, przekręcacie i od razu wam zapala się cały płomień. Luksus jest. Pokaż. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak się upiecze. Ciekawe, czy trzeba obracać, czy nie trzeba, jak się zamknie. Poka, poka. Proszę bardzo, jak kiełbaska skwierczy. Baluchamy. Kurwa, <laughs> gorąco.
Taki wielki grill, a jedna kiełbaska.
Nie wiem, czy to powinno się na cały zycher dać, czy... A może to otwarte powinno być w ogóle?
Może być i otwarte.
Chuj wie. <laughs> Nie wiem.
Kiełbasy to chyba może być otwarte. Wydaje mi się. To chyba się zamyka do mięs bardziej.
A ile tłuszczu już tam nakapało?
Wiesz?
To po jednym grillu trzeba myć cały ten pewnie.
Pisało w instrukcji, że trzeba poolejować olejem spożywczym całą tą, żeby zabezpieczyć przed korozją.
Co ty gadasz?
No, czytała babcia.
Nie no.
Naprawdę.
Co ty, przecież nie będę tego smarował.
Może niektóre... Nie, ja posmaruję.
To żeby zniwelować te paluchy podbijane.
Ja posmaruję. Wezmę szmatką, wyfloteruję.
Oszalałaś.
Naprawdę.
To jest po to, żeby tych palcy nie było.
Nie, ja to posmaruję. Jak nie będzie tu gorąco, to ja to posmaruję jutro.
Ale po co?
Po to, bo tak chcę. Tak piszą w instrukcji, ja czytam.
Posmarujesz, to będzie kurz się przyklejał do tego człowieku. Nic mi nie smaruj, nie twój grill.
Ale piszą, że... Mój.
<laughs> Kunolis, dawaj tutaj na ruszt. Cześć, cześć, kurwa. O, proszę. Pięknie się piecie. Przed chwilą było zamknięte. Tłuszcz gdzieś tam kapnął, buchnął tak ogień spod tej się wystraszyłem się. Gaz, nieszczelność ma. <laughs> Bardzo dobrze się piecze, zobaczymy. Dobra, byłoby na tyle. Kiedy indziej sprawdzimy sobie, jak smakuje z tego i jak smakuje z normalnego grilla. Dwa na raz rozpalę, zobaczymy. Porównam, które rzeczywiście jest lepsze. Dobra, git malina, do następnego strzałeczka. Cześć! Bardzo dobra robota. Ciekawe, po jakim czasie rozpierdoli się. <laughs> No to, albo butla jak na długo starczy.